Pierwszy mecz reprezentacji Polski w piłkę nożną, czyli Polska - Węgry w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku. Polska reprezentacja rozegrała swój pierwszy mecz osiemnastego grudnia tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku w Budapeszcie. I choć przegraliśmy jedną bramką, było jeden zero, to odebrano ten mecz pomimo tej porażki jako coś naprawdę dobrego. Przed meczem raczej oczekiwano, że porażka nawet trzy zero będzie sukcesem, ponieważ dosyć, że był to pierwszy mecz reprezentacji Polski, to do tego reprezentacja Węgier była uważana za zespół bardzo mocny, bardzo silny, który pokonywał naprawdę wielu mocnych przeciwników. Dlatego, chociaż przegraliśmy jeden zero, to uważano wtedy, no i można uważać teraz, że nie było to takie złe, a wręcz było coś bardzo dobrego. Ale dzisiaj powiemy, jak doszło do tego meczu i jak on przebiegał. Ta droga do pierwszego oficjalnego meczu była dosyć wyboista. Początek reprezentacji Polski, a raczej myślenia o założeniu tej reprezentacji, to już koniec tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. Chciano po prostu, żeby reprezentacja wystąpiła na olimpiadzie w Antwerpii w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Przed olimpiadą zamierzano rozegrać kilka meczy, po prostu żeby zgrać zespół, żeby po-, dokonać odpowiednich zmian. Planowano mecze z Austrią, Czechosłowacją i Węgrami, ale niestety zostaliśmy zaatakowani i po prostu myślenie o piłce nożnej było jedną z tych ostatnich rzeczy, o których myślano. Polska mogła znowu stracić niepodległość. Trzeba było walczyć o tą niepodległość. Ale gdy wojna się skończyła, postanowiono od nowa spróbować. I wtedy też z propozycją gry wystąpiły Węgry. Po ustaleniu daty i miejsca zaczęły się przygotowania. Najpierw dwa mecze wewnętrzne. Co ciekawe, na początku zebrano kilkudziesięciu zawodników i odsiano niejako tych najlepszych. I tak, doszło do dwóch meczy wewnętrznych oraz później do trzech meczy przeciwko reprezentacjom miast. Przeciwko Bielsku wygrana reprezentacji Polski trzy jeden, Krakowa siedem jeden, Lwowa dziewięć jeden. Potem wybrano trzynastu zawodników. No wtedy niestety jeszcze nikt nie wpadł, żeby dokonywać zmiany i jeszcze nie było takiej możliwości. Po prostu nie było możliwości zmieniania zawodników w czasie meczu. Dlatego wybrano trzynastu zawodników. I byli to Stanisław Cikowski, Ludwik Gintel, Józef Kałuża, Stanisław Mielech, Leon Sperling, Zdzisław Styczeń, Tadeusz Synowiec, Marian Einbacher, Mieczysław Batrz, Jan Lot, Stefan Lot, Artur Marczewski, Wacław Kuchar. I szesnastego grudnia trzecią klasą wyruszono oczywiście pociągiem i oczywiście trzecią klasą, żeby zaoszczędzić pieniądze, do Budapesztu. Poza trzynastoma zawodnikami jechał też trener, czyli Węgier, Imre Possonyi, czterech przedstawicieli P Z P N u, dwóch dziennikarzy i do towarzystwa mistrz Polski w tenisie ziemnym Edward Klein-Nadel. Tu trzeba pamiętać, że przygotowaniami naszego zespołu zajmował się też Ju-, Józef Szkolnikowski. Po trzydziestu sześciu godzinach o godzinie dwudziestej trzeciej dotarli do Budapesztu. Położyli się po północy, a już kolejnego dnia o trzynastej trzydzieści zawodnicy wyszli na murawę. Murawę, która po opadach deszczu i śniegu była bardzo, bardzo niefajna. Do tego niestety po losowaniu okazało się, że wiatr wieje w nas, w naszą stronę. Kiedy zmieniono po przerwie strony, wiatr się odwrócił, no i tak szczęśliwie dla nas zaczęły się losy naszej reprezentacji. Wszystko odbyło się na stadionie Hungaria w Budapeszcie. Kibicowało osiem tysięcy kibiców, czyli wcale nie tak dużo, ponieważ ten stadion mógł pomieścić trzydzieści tysięcy kibiców. Początek spotkania to godzina trzynasta pięćdziesiąt. Po osiemnastej minucie, w osiemnastej minucie pierwsza i jedyna bramka, czyli bramka dla Węgrów, strzelona przez Jeno Szabo. Co ciekawe, Jeno Szabo rozegrał tylko jeden, jedyny mecz w reprezentacji Węgier, właśnie z Polakami, i strzelił tylko tą jedną bramkę. W dwudziestej drugiej minucie Kuchar po strzale, który trafił węgierskiego bramkarza w głowę, był przed pustą bramką, ale zamiast strzelić, zaczął cucić bramkarza. No i nie strzelił pierwszej bramki dla reprezentacji Polski. W ogóle Kuchar to postać niewiarygodna. Piłkarz, trener, w tym po drugiej wojnie światowej trener reprezentacji Polski w piłkę nożną, do tego mistrz Polski w kilku innych dyscyplinach, w kilku dyscyplinach lekkoatletycznych, mistrz Polski w hokeja na lodzie, reprezentant Polski właśnie w hokeju na lodzie, zdobył z tą reprezentacją Polski w hokeju na lodzie wicemistrzostwo Europy w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku. Do tego wielokrotny mistrz Polski w łyżwiarstwie szybkim. No po prostu postać niewiarygodna, o której może kiedyś porozmawiamy. W czterdziestej pierwszej minucie Węgrzy mają przyznanego karnego, ale go nie wykorzystują. W drugiej połowie też zero bramek i mecz się kończy zwycięstwem Węgier. Niestety nasi zawodnicy dosyć, że byli zmęczeni, to jeszcze żaden z nich nie był zadowolony z tego meczu. Jednak ani te przygotowania, ani to wszystko nie było doprowadzone, przeprowadzone w ten sposób, co trzeba. No i niestety nasi piłkarze nie byli zadowoleni. Gdyby troszkę więcej szczęścia, gdybyśmy mieli, to może byśmy zremisowali, ale to można powiedzieć też w drugą stronę. I w czasie meczu było tak. Rzutów rożnych osiem dla Węgier, trzy dla nas i jeden rzut karny dla Węgier. Oczywiście niewykorzystany. Takim nieoficjalnym graczem meczu był nasz bramkarz Jan Lot. To też ciekawa postać. Rozegrał pięć meczy w polskiej reprezentacji, trzy jako bramkarz, a dwa z nich w polu. Czyli taki jedyny reprezentant Polski, który grał i na bramce, i w polu. Tak jak powiedziałem, choć przegraliśmy i zawodnicy nie byli zadowoleni z gry, to jednak ten mecz był odebrany jako sukces. jeden zero w niesprzyjających warunkach z o wiele silniejszym przeciwnikiem i to w pierwszym meczu reprezentacji, to naprawdę zostało odebrane jako spory sukces. Oczywiście dużo w tym odbieraniu wzięło się z tego, że po prostu uważano, że przed meczem oczywiście, że nawet trzy zero dla Węgier to będzie coś niezłego. Bano się, obawiano się tego, że ta porażka Polski będzie o wiele, wiele większa. Ale ten pierwszy mecz po prostu pokazał, że chociaż jesteśmy początkujący, że dopiero zaczynamy grać, inne zespoły po prostu, pamiętajmy, inne reprezentacje już od wielu lat grały. Polska dopiero odzyskała niepodległość, była po świeżo po wojnie i dopiero te nasze struktury, ci nasi piłkarze się zgrywali, to wszystko zaczęło powstawać. Więc pierwszy mecz, chociaż przegrany, należy zaliczyć do sukcesów reprezentacji Polski, ponieważ pokazaliśmy się z jak najlepszej strony, pokazaliśmy, że chcemy walczyć, chcemy grać i po prostu jest chęć stworzenia zespołu reprezentacji narodowej, reprezentacji Polski. Oczywiście o dalszej historii tej reprezentacji, o różnych piłkarzach i o wielu ciekawych informacjach dotyczących piłki nożnej materiały będą pojawiać się w przyszłości. Dlatego zapraszam do zasubskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka, opublikuj, poleć, pokaż znajomym, tak żeby ten materiał i inne materiały dotarły jak najszerzej. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.